W słońca postaci dajesz obraz hostii Twej, jako eucharystycznej Twej postaci, o której w słońcu przypominasz się, byśmy Cię przyjmowali i adorowali Cię. W ten sposób Tobą bogaci zaznawali szczęście swe. Maranata. Jezu, wschodzące słońce, ponownie przyjdź. Maranata. Niech nasze oczekiwanie skończy się. Maranata. Jezu, wschodzące słońce, ponownie przyjdź. Maranata. Niech nasze oczekiwanie skończy się. Amen. Amen, amen, amen.